Ostatni Samuraj to jeden z moich ulubionych filmów, nie tylko z Tomem Cruise'em, ale i w ogóle. Jest on bowiem fantastycznie zrealizowany i niesie ze sobą wiele uniwersalnych wartości. To film o lojalności, pokorze, poszukiwaniu swojej ścieżki w życiu, ale również o szacunku wobec innych kultur i ludzi o odmiennych poglądach na świat. W ramach cruise'owskiego cyklu na moim kanale nie mogło tego filmu zabraknąć. Chciałbym wam opowiedzieć, co to jest za film i za co go uwielbiam i jakie elementy tego dzieła oceniam jako absolutnie wybitne i ponadczasowe. Chciałbym również odnieść się do zarzutów, częściowo słusznych, wobec tego filmu. Jest to bowiem obraz, który wzbudził bardzo dużą dyskusję i nie wszystkim przypadł do gustu ze względu na specyfikę scenariusza czy sposób budowania historii. Zapraszam do wysłuchania tej recenzji. The Last Samurai to film wyreżyserowany przez Edwarda Zwicka. Opowiada on historię kapitana Nathana Algrena, weterana wojny secesyjnej, który po przeżyciu tego wyniszczającego konfliktu przeżywa depresję i jest na życiowym dnie. Dostaje on propozycję szkolenia japońskich żołnierzy do walki z samurajami. Niechętnie zgadza się na tę propozycję i ostatecznie udaje się do kraju kwitnącej wiśni. W czasie jednej z walk Nathan trafia do niewoli. Jest on przetrzymywany przez samurajów, którymi zarządza Katsumoto. Władca postanawia nie zabijać amerykańskiego żołnierza, lecz nawiązuje z nim interesującą relację, która potem przeradza się w braterstwo broni. Bohater Toma Cruise'a w czasie trwania filmu przechodzi bardzo długą i trudną drogę, od de facto wraku człowieka do wojownika walczącego z pełnym oddaniem za wartości, które stały się mu bliskie. Wyłączając widowiskowy trzeci akt filmu, jest to obraz bardzo stonowany i oszczędny w warstwie emocjonalnej. Zderzenie kulturowe pomiędzy Japonią a zachodnim bohaterem jest bardzo jaskrawe. Wraz z Cruise'em jesteśmy wrzuceni do zupełnie innego kręgu kulturowego. Z jego perspektywy wszystko nam się wydaje obce, zimne, takie bardzo nieprzyjazne. Dopiero z czasem bohater przechodzi wewnętrzną drogę, wycisza się, zaczyna rozumieć zasady tej społeczności, w której się znalazł, akceptuje bushido i zgodnie z tym honorowym kodeksem zaczyna postępować. Nawiązuje on też relacje z mieszkańcami samurajskiej wioski, przede wszystkim z Taką, siostrą Katsumoto. Stopniowo rodzi się między nimi zaangażowanie, pojawiają się między tą dwójką postaci pierwsze emocje. Inaczej jednak niż w zachodniej kulturze są one wyrażane w bardzo oszczędny sposób. Jest to takie bardzo ujmujące, szczególnie że film ma bardzo spokojne tempo, więc aktorzy dostają przestrzeń na spokojne skonstruowanie charakterów swoich postaci, osadzenie ich we właściwym kontekście. Bohaterowie mają po prostu czas na bycie z sobą. Dlatego relacja między Nathanem a Taką jest dla mnie bardzo zrozumiała i śledziłem ją z wielkim zaangażowaniem. Na Toma Cruise'a patrzymy dziś z perspektywy filmów akcji, przede wszystkim serii Mission Impossible. Kojarzymy go z szaloną kaskaderką i wielkimi kinowymi widowiskami. Ma on jednak w swoim przebogatym C V wiele, wiele ról, które są odmienne od aktualnego wyobrażenia o nim, w których mógł zademonstrować swoje wielkie aktorskie umiejętności. Grywał on bowiem w znakomitych filmach zarówno komediowych, jak i dramatycznych i występ w Ostatnim Samuraju jest właśnie przykładem takiej roli. Wyłączając trzeci akt, w którym odbywa się ta wielka epicka walka, ten film to nieśpiesznie prowadzona eksploracja samurajskiej Japonii.
Patrzymy na nią oczami bohatera Toma Cruise'a, stopniowo wtapiamy się w świat przedstawiony w filmie, angażujemy się emocjonalnie w losy bohaterów i przez chwilę nawet żyjemy ich problemami, respektując ustanowione tam zasady i akceptując sposób budowania relacji w tej kulturze. Ken Watanabe jako odpowiedzialny dowódca samurajów również wypada świetnie. Jest on charyzmatyczny w swojej roli. Nawet jeżeli wykłada w niektórych scenach konieczną dla dalszego śledzenia filmu ekspozycję, to czyni to naprawdę z wielką, wielką klasą. Koyuki Kato ma świetną chemię z Tomem Cruise'em. Myślę, że łatwo można było zepsuć cały ten film źle zrealizowanym wątkiem romantycznym. Szczególnie tego typu film. Jednak zarówno reżyser, jak i aktorka zbudowali postać i jej relacje z bohaterami w bardzo wiarygodny sposób. Szanuję ten element filmu, ponieważ myślę, że on był bardzo trudny do zrealizowania. Ostatecznie według mnie jest jego wielką, wielką zaletą. Bardzo podobała mi się drugoplanowa rola Timothy'ego Spalla, która przede wszystkim ogranicza się do pierwszego i ostatniego aktu filmu. Jest on w pewnym momencie narratorem całej historii. To jego monolog de facto kończy cały film. On też w czasie trwania fabuły filmu przechodzi wewnętrzną przemianę. Jest bowiem świadkiem wydarzeń wyjątkowych, zarówno na polu walki, jak i w przestrzeni politycznej. Cała reszta postaci to w zasadzie bohaterowie zbiorowi, okopani po dwóch różnych stronach barykady. Z filmu zapamiętałem jeszcze Hiroyukiego Sanadę, ale i on jest tutaj bardziej narzędziem do przeprowadzenia widowiskowej walki w końcówce filmu, niż podmiotowym członkiem społeczności samurajów, którego losami mielibyśmy się przejąć. Zastanawiam się, czy to dobrze, czy źle, że tak postąpiono z pozostałymi samurajami. Chciałoby się w trakcie seansu poprzebywać z nimi razem w tej wiosce, poznać ich jeszcze lepiej. Chłonie się ten unikalny klimat skonstruowany w drugim akcie filmu całym sobą. Chociaż z drugiej strony, może to dobrze, że ograniczono się do zaprezentowania wątków kilku postaci. Możemy dzięki temu skupić się na tym, co najważniejsze w tym filmie. Z uwagą prześledzić przemianę każdego z najważniejszych bohaterów. Nie skaczemy po pobocznych historiach niepotrzebnie, lecz jesteśmy skoncentrowani na głównym konflikcie, przez co możemy się jeszcze bardziej zaangażować. Zdjęcia i muzyka w tym filmie są absolutnie obłędne. John Toll, odpowiadający za realizację obrazu, popisuje się tutaj swoim mistrzowskim warsztatem. Potrafi sfilmować relacje między bohaterami w sposób, który buduje wyjątkową intymność chwili, na przykład w czasie rozmów między Nathanem a Taką. Potrafi również podbić dramaturgię scen. Samurajskie walki w deszczu to coś, za co wspominam ten film po latach z bardzo dużym uznaniem. No i oczywiście świetnie zrealizowana końcowa wielka bitwa. Toll jako dwukrotny zdobywca Oscara, między innymi za Braveheart, świetnie nadawał się do sfilmowania końcowej walki w Ostatnim Samuraju. Ścieżka dźwiękowa to totalny pik umiejętności Hansa Zimmera. Niemiecki kompozytor ma w swoim C V wiele znakomitych muzycznych ilustracji, a za dwie z nich otrzymał Oscara.
Za Króla Lwa i za Dune. Gdyby to jednak ode mnie zależało, dałbym mu jeszcze dwie statuetki. Za absolutnie zachwycającą muzykę w Interstellar Christophera Nolana, no i właśnie za Ostatniego Samuraja. Jest to soundtrack, do którego bardzo często wracam w chwilach wyciszenia, gdy potrzebuję się skoncentrować lub gdy też szukam inspiracji do działania. Na koniec chciałem odnieść się do minusów tego filmu oraz do pojawiających się wobec niego zarzutów. Pierwszym z nich jest poziom patosu, który zdaniem niektórych przekracza wszelkie możliwe granice. I muszę się z tym zarzutem częściowo zgodzić. Mimo mojego uwielbienia wobec tego filmu, muszę przyznać, że w niektórych momentach jest to odrobinę przesadzone. Szczególnie w finałowej walce, która jest arcydramatyczna. Gdyby była ona bardziej intensywna, to nie miałbym z tym żadnego problemu. Jest ona jednak bardzo mocno przyciągnięta, a w ostatniej fazie to naprawdę dramaturgia ociera już o granice przyzwoitości dobrego smaku. Zdaję sobie sprawę, że w ten sposób chciano pokazać nieustępliwość samurajów, walkę do ostatniej kropli krwi. Jednak pod koniec tego wielkiego starcia staje się to już zbyt, zbyt naciągane. Too much. Choć ze względu na specyfikę tego filmu i to, że przez większość czasu był on znakomicie prowadzony, to jestem w stanie ten wybór twórców zaakceptować. Kolejnym zarzutem jest to, że film jest zbyt zamerykanizowany, a twórcy nie rozumieją Japonii i tamtejszej kultury. Nie jestem oczywiście w stanie ocenić zgodności fabuły z faktami historycznymi w profesjonalny sposób. Nie skończyłem bowiem japonistyki i nie jestem ekspertem od Dalekiego Wschodu. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na to, że nie jest to film stricte historyczny, lecz inspirowany wydarzeniami z dziewiętnastowiecznej Japonii. Postacie w tym filmie nawiązują do figur historycznych, natomiast nie są ich wiernymi kopiami. Cała scenografia i kostiumy zbudowane są i uszyte w oparciu o źródła historyczne świadczące o kulturze tamtejszej Japonii i mają stworzyć przez to wrażenie wiarygodności, co w mojej opinii robią bardzo udanie, na tyle, że imersja w trakcie seansu mocno mi się udzieliła. Natomiast powtórzę jeszcze raz, nie można tego filmu traktować jako typowo historycznego dzieła, które ma nam zdać sprawozdanie z przeszłych wydarzeń. Film jest zamerykanizowany i trudno, żeby taki nie był, skoro był tworzony przez zachodnich twórców, a historia opowiada o Japonii przez pryzmat amerykańskiego weterana. Z pewnością najlepiej o ówczesnej Japonii opowiedzą twórcy japońskiego kina. Znają oni zdecydowanie lepiej kontekst kulturowy i będą potrafili opowiedzieć historię z właściwą sobie wrażliwością. To nie ulega żadnej wątpliwości. W dzisiejszym kinie zaczyna dbać się o to, aby historię przedstawiającą w głównej mierze niezachodnią kulturę ekranizowali artyści, którzy wywodzą się z tamtejszego kręgu kulturowego. Dzięki temu możemy jako widzowie złapać jeszcze więcej elementów danej społeczności i lepiej zrozumieć bohaterów i okoliczności, w których działają. Nie oznacza to jednak, że twórcy spoza tego kręgu nie mogą zrobić dobrego filmu. Oczywiście mogą. Będą jednak musieli zrobić naprawdę dobry research i poświęcić wiele, wiele czasu na poznanie specyfiki danej kultury, czyli na coś, w czym na co dzień poruszają się tamtejsi twórcy. Nie jest to niemożliwe, ale jest bardzo, bardzo trudne do wykonania. Ostatnim z zarzutów, Dość mocnym i dla niektórych dyskwalifikującym zupełnie ten film jest trop White Savior pojawiający się w wielu filmach. Polega on na tym, że biała postać w trakcie trwania filmu jest wybawcą ludności niebiałej. Jest taką mesjanistyczną postacią, która ratuje z problemów przedstawicieli mniejszości. I ponownie, wydaje mi się, że nie jestem najwłaściwszą osobą do jednoznacznego oceniania, czy motyw białego zbawiciela występuje w tym filmie, czy nie. Myślę, że najwięcej do powiedzenia na ten temat mogą mieć krytycy wywodzący się z azjatyckiego kręgu kulturowego. Natomiast poczytałem kilka takich stanowisk wyrażonych właśnie przez tych krytyków, ale również mam swoją perspektywę na rzekomy problem. Uważam, że jeżeli w sposób dosłowny brać treść tego filmu, to rzeczywiście można ten trop odnaleźć. Gdyby odrzeć ten film z emocjonalnej i symbolicznej warstwy tylko do poziomu fabularnego szkieletu, to ten trop rzeczywiście jest widoczny. Nie mogę jednak oddzielać suchej treści scenariusza od tego, jak został on zrealizowany. Postać Cruise'a jest bowiem takim awatarem zachodniego widza w tym świecie. Ma on zbudować kontrast między Japonią a przybyszem z innego kręgu cywilizacyjnego. Jego postać ma przez cały film przejść wewnętrzną drogę, zmienić się jako człowiek pod wpływem międzykulturowych relacji. Nie jest on zbawcą, bowiem w ostatecznym pojedynku to Katsumoto był najważniejszą postacią. To jego problem jest rozwiązywany i jego perspektywa jest czymś, na czym widzom najbardziej zależy w, w czasie oglądania tego filmu. Natomiast Nathan Algren jest tylko jego takim sidekickiem, który wspiera go na polu walki, ale nie rozwiązuje wszystkich problemów za niego. Jego udział w bitwie nie przeważył żadnej szali. Co więcej, to on musiał się pokornie uczyć japońskich zwyczajów, a nie odwrotnie. Dlatego ten cały koncept wydaje mi się tak interesujący i wartościowy, bo Ostatni Samuraj to nie film o wybawieniu społeczności czy narodu, ale o wewnętrznych zmianach, do których bodźcem są kontakty z inną kulturą, z odmiennymi od nas ludźmi. I to jest najbardziej wspaniałe w tym filmie i za to ten obraz polubiłem. Oczywiście możecie się nie zgadzać z moją opinią i z moją perspektywą patrzenia na ten film. Dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza opinia o Ostatnim Samuraju. Jestem bardzo ciekaw waszego zdania o tym filmie, bowiem wzbudził dość dużą dyskusję, nie tylko ze względu na formę przekazu, ale też ze względu na treść, albo przede wszystkim ze względu na treść. Zachęcam do dalszego obserwowania kanału i zostawienia subskrypcji. Wpadajcie również na mój fanpage na Facebooku oraz grupkę naszej społeczności. Wszystkie linki macie w opisie. To tyle z mojej strony. Cześć.